W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Stworzycielu, ożywiaj moją modlitwę, ożywiaj moje pragnienie pełnienia woli Ojca. Duchu Święty, Stworzycielu, otwieraj moje oczy, by widziały, otwieraj moje uszy, by słyszały, serce, aby czuło. Duchu Święty, Ożywicielu, przyjdź. Przez serce Niepokalanej, Twojej oblubienicy, przybądź, Duchu Święty, i pozwól mi całym sercem, duszą, ciałem, umysłem, całym życiem rozważać wcielenie Chrystusa. Boskość była bohaterem odkupienia i sprawiła, że człowieczeństwo Jezusa znosiło mękę już od pierwszej chwili Jego poczęcia. Z pism Luizy. Spójrz, córko moja, z jaką nadmierną miłością pokochałem stworzenie. Moja boskość była zazdrosna, żeby powierzyć stworzeniu zadanie odkupienia i dlatego sprawiła, że ja przeszedłem mękę. Stworzenie było bezsilne, żeby pozwolić mi umrzeć tyle razy, ile stworzeń ujrzało i miało ujrzeć światło dzienne i ile grzechów śmiertelnych miało na nieszczęście popełnić. Boskość chciała życie za każde życie każdego stworzenia oraz życie za każdą śmierć, którą powoduje grzech śmiertelny. Któż mógłby być tak potężny wobec mnie, żeby przynieść mi tyle śmierci, jeśli nie moja boskość? Któż miałby moc, miłość i wytrwałość, żeby patrzeć na mnie umierającego tak wiele razy, jeśli nie moja boskość?
Stworzenie by się zmęczyło i by nie wytrzymało. I nie myśl, że ta praca mojej boskości rozpoczęła się późno. Rozpoczęła się tuż przy moim poczęciu, już w łonie mojej mamy, która często wiedziała o moich cierpieniach. Była umęczona i odczuwała śmierć razem ze mną. Tak więc już od matczynego łona moja boskość podjęła się zadania kochającego oprawcy. A dlatego, że była kochająca, była bardziej wymagająca i nieustępliwa, tak bardzo, że ani jeden cierń i ani jeden gwóźdź nie został oszczędzony mojemu cierpiącemu człowieczeństwu. Ale nie były to ciernie, gwoździe czy bicze jak te, które znosiłem podczas męki zadanej mi przez stworzenia. Nie pomnażały się, ile gwoździ i cierni mi wbijano, ile biczy zadawano, tyle pozostawało. Te zaś ze strony mojej boskości pomnażały się przy każdej zniewadze. Tyle cierni, ile złych myśli, tyle gwoździ, ile niegodnych dzieł, tyle ciosów, ile przyjemności, tyle boleści, ile różnych zniewag. Były to więc morza boleści, cierni, gwoździ, niezliczonych ciosów. Wobec męki, którą przyniosła mi boskość, męka, którą przyniosły mi stworzenie w ostatnim z moich dni, nie była niczym innym jak tylko cieniem, obrazem tego, co dała mi cierpieć moja boskość w ciągu całego mojego życia. A zatem bardzo kocham duszę. Są to życia, które mnie wiele kosztują. Są to boleści niepojęte dla stworzonego umysłu. Wejdź więc do wnętrza mojej boskości i zobacz, i własną ręką dotknij tego, co ja wycierpiałem. Adorując Jezusa, cierpiącego w łonie Maryi, z wdzięcznością wołajmy.
Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogaczy z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O ile, bracie, siostro, możesz i chcesz, adoruj Jezusa umęczonego w łonie Maryi, umęczonego dla Ciebie, umęczonego Twoimi grzechami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.